W dniu 9 września pracownik naszej apteki zauważył, że zostaliśmy odcięci od systemu teleinformatycznego, mianowicie w rejestrze aptek pojawiliśmy się w statusie jako apteka nieaktywna. Nie wiemy, dlaczego tak się zadziało, ponieważ nie otrzymaliśmy żadnej decyzji na papierze. Nie mamy w świetle prawa niczego, co uzasadniałoby taką decyzję. Siłą rzeczy poprzez tę sytuację doszło do narażenia państw, utraty przez państwa życia i zdrowia, dlatego że my od 9 września, od godziny 15 nie możemy tak naprawdę Państwu wydać żadnych leków na receptę. Recept zaczętych u nas w aptece jest aż 6 tysięcy. W dodatku mamy przynajmniej 200 otwartych wniosków dla dzieci ciężko chorych, gdyż jako jedna z nielicznych aptek kraju zaopatrujemy Państwa w takie produkty sprowadzane w ramach importu docelowego z zagranicy. I mamy dzieci ciężko chore na choroby metaboliczne, które krótko mówiąc bez tego żywienia nie są w stanie przeżyć. Poprzez tą sytuację, mimo tego, że tym rodzicom sprowadziliśmy to żywienie, mimo że minister zdrowia wydał zgodę, mimo że Narodowy Fundusz wydał zgodę na refundację, to my utknęliśmy z tymi produktami, a te dzieci nie mogą ich otrzymać. W praktyce oznacza to tyle, że jeżeli te dzieci nie otrzymają tego żywienia, to krótko mówiąc nie mogą dalej normalnie żyć i funkcjonować, a więc jest to bezpośrednie narażenie ich życia i zdrowia. Zwróciliśmy się do Głównego Inspektoratu z prośbą o wyjaśnienie, dlaczego nie mamy żadnej decyzji o zamknięciu, a w rejestrze aptek jesteśmy nieaktywni. Usłyszeliśmy tylko, że ponoć taka decyzja jest. Na nasze pytania, czy została nam doręczona, nie potrafiono nam wskazać komu i kiedy ona została doręczona. Złożyliśmy już w tej sprawie zawiadomienie na policji i na prokuraturze. Czekamy na jakieś wieści. Natomiast to jest już dziewiąta doba, kiedy nie pracujemy jako apteka. Zbieramy też podpisy pod petycją, którą kierujemy do pana głównego inspektora farmaceutycznego z prośbą o zaniechanie wykonania decyzji, której my w ogóle nie otrzymaliśmy jako apteka. Generalnie jest nam bardzo ciężko i naszym pacjentom też. Krótko mówiąc, za chwilę będziemy niewydolni finansowo, ponieważ przez 9 dni nie mogliśmy sprzedać tak naprawdę żadnego leku, wyrobu medycznego. To, czego my byśmy chcieli, to żeby zgodnie z prawem przywrócić nas w rejestrze aptek do statusu apteka aktywna. I jeżeli decyzja o zamknięciu jest, to żeby później ktoś nam ją, krótko mówiąc, zgodnie z prawem doręczył i umożliwił nam zgodnie z prawem obronę w sądzie, bo my mamy prawo, jeżeli taka decyzja istnieje, żeby pójść do sądu, odwołać się do tej decyzji i wówczas sąd zdecyduje w naszej sprawie, czy faktycznie tą aptekę należy zamknąć. Także czekamy z wielkim bólem i z wielką obawą o naszą przyszłość. Też nie mniej ważny jest fakt, że my wszyscy zostaliśmy z dnia na dzień bez pracy, a proszę pamiętać, że mamy tutaj kilku farmaceutów, którzy mają rodziny, dzieci na utrzymaniu i właściwie z dnia na dzień zostaliśmy pozbawieni bez środków do życia.